Charlie, gdzie moja kasa?
Spoko, wszystko mam co do oddać.
Halo, Charlie!
Nie słyszę cię, Bill.
Nie rozumiem, co do mnie mówisz!
Jaki był?
Jako bokser? W ścisłej czołówce. Numerem 2 na świecie. Ale potem wszystko się zmieniło.
Jadę z tobą.
Mowy nie ma.
Weźmiesz mnie ze sobą albo nurkujesz po kluczyki w kanale. O, matko, mało brakowało.
Nie!
O!
Uparty szczyl. To nie gra komputerowa. To samo życie. No to kosimy kasę! Nie, nie, nie! Niewielki kredycik. Nawet cię lubię tak w ogóle. Ale nie masz za grosz farta, bracie.
Daruj sobie, Charlie. Leżysz na deskach.
Czego właściwie szukamy?
Wszystkiego, z czego da się sklecić robota.
To wygląda ciekawie, nie?
W życiu czegoś takiego nie widziałam.
Załatwicie mu walkę?
To sparingowy robot. Może wiele znieść, ale sam nie potrafi nikomu przyłożyć.
Na imię ma Atom. Załatw mu walkę.
DreamWorks Pictures przedstawia.
Wiesz, że wróci do domu w kawałkach, tak? Wow, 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 wow! Jest mniejszy i słabszy, dostanie łomot jak ta lala.
Naucz go boksować.
Żartujesz sobie?
Wychowałeś się na ringu. Pokaż mu ciosy, pokieruj nim.
O, nie, nie, stary.
O tak, tak, stary.
Wiele razy skrzywdziłem dzieciaka. Chcę mu to wynagrodzić. Prawy sierpowy!
Super walka, panowie.
Zapamiętajcie to imię, Atom! Usłyszycie je jeszcze nie raz.
Usiłuję znaleźć w tobie jakąś fajną cechę.
Strata czasu.
Dostałeś szansę. Nie zmarnuj jej.
Max!
W rolach głównych
Już nie możesz się wycofać!
Giganci ze stali.
Nie mamy szans, co nie?
Się okaże.
Wkrótce w kinach.